Stora Vattnet, budowa tunelu. Tam, gdzie odstrzelone skały, tam zaczynają budować nowy tunel. Będą się wiercać w skałę. Tablica całego tego węzła, który będą tutaj budować. Sprzęt gotowy. Wielki walec. Tutaj będzie budowany nowy. Tam już są skały właśnie odstrzelone. Była góra. Harwester wyciął drzewa. Zabrali do tartaku, a gałęzie zmielili w specjalnej maszynie. A tutaj mamy wielką taką wiertarkę poziomą, która będzie wierciła otwory. Będą wkładali dynamit, ląd i wybuch. Trzy sygnały, wybuch, jeden sygnał, bezpiecznie można zaczynać pracę. O tak wygląda ta odstrzelona ściana w tym miejscu. Stoi jeszcze koparka. Widać jeszcze trochę gum, które przykrywają dynamit. Teren budowy. No, dobrą robotę wykonali. Długo to im zeszło, żeby ściąć tą górę. A naprawdę, wysadzali cały czas, chyba przez 3 miesiące. Tutaj mamy tą wiertarę wielką, która będzie wierciła pod dynamit. A tu jakie bloki wielkie już ustawili w zabezpieczeniu. Tu widać tył tej maszyny. A podejść nie można, bo wszędzie ogrodzone. Strefa budowy.
A tutaj drewno, które wycięli tutaj z tej góry, zanim zaczęli ją wyburzać. Stora Vattnet. Wszystkie te skały, które wysadzili i które koparki pozbierały, są wywożone tutaj właśnie na tą wodę i zasypują. Zasypują to jezioro. Pewnie będzie droga robiona, albo podbudują jakieś budynki. Ale chyba raczej to jest związane z tą drogą. Zasypali już bardzo dużo. Podejrzewam, że całe to jezioro zasypią. Tyle mają tych skał, tyle będzie tego urobku z tego tunelu nowego. A tutaj będzie budowany właśnie, znaczy to będzie wylot tego tunelu. Tutaj jest ustawiany taki mur z kamieni wielki. I tutaj będzie zaczynał się ten most na Sotrę i kończył tunel. Tam na górze jest wiertarka, która wierci pod dynamit otwory. Jest kopara, jedna, druga, trzecia, czwarta. A tu na górze też jest wiertarka. Jest duży samochód, który przewozi kamienie. Także tu chyba zamontują pylon. Bardzo duży plac budowy.
Kosztowne przedsięwzięcie. Kilka lat przeznaczyli na to. Ciekawe, jaki będzie efekt końcowy.